Z nami Ewa Bilan-Stoch, audycja LoginAktywni. Ewa, czym ty się zajmujesz zimą? Jeździsz na nartach, skaczesz, czy próbujesz nadążyć za mężem, który o tej porze roku bierze udział w niezliczonej liczbie zawodów?
Niestety nie jeżdżę na nartach. Robię to, co wszyscy ludzie o tej porze roku w ten weekend, kiedy jest Puchar Świata w Zakopanem, czyli śledzę sport, którego nikt praktycznie nie uprawia, a są to skoki narciarskie.
No to akurat zrozumiałe. Jak forma w ogóle?
Moja?
Twoja i męża, bo myślę, że tutaj sporo było spekulacji medialnych różnych. Podobno Kamil się odnalazł i jest powoli coraz lepiej.
Pytasz o formę od końca tamtego sezonu, czy o przeziębienie, które <laughs> miało miejsce tuż po turnieju?
O przeziębienie, absolutnie.
Okej. I wszystko jest coraz lepiej, wiadomo, jeszcze Kamil troszkę odczuwa skutki tego przeziębienia, jest nieco osłabiony, ale myślę, że lada dzień wróci do pełni sił i pokaże swoje możliwości.
Mieszkacie niedaleko. Czym zajmujesz się tutaj zimą?
Zimą zajmuję się generalnie tym, co latem. Prowadzę agencję marketingu sportowego, obsługując jako menadżer Kamila i Dawida Kubackiego. Prowadzę galerię Kamiland z trofeami mojego małżonka. Prowadzę również sklep Kamiland, gdzie projektuję czapki i prowadzę klub sportowy, no tak.
No właśnie, skąd ten pomysł?
<laughs>
Rozumiem, że jedną z czapek masz na sobie, tak? Kto je projektujesz?
Tak, zgadza się.
Jaki jest teraz trend, jeśli chodzi o czapki?
Oj, trendy to są różne i staram się sprostać wszystkim, bo jak wiemy, no gusta mogą być odmienne, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Czyli to jest sezon aktualny. Poprzedni był pewnie inny, jeśli chodzi o wzornictwo.
Tak, chociaż są oczywiście takie modele, które rokrocznie pojawiają się w kolekcji, ponieważ są tak lubiane przez naszych klientów, że niestety no, zaraz jak czapka się kończy, piszą z prośbami, aby wznowić jej edycję.
Na głowie mięta dzisiaj.
Na głowie mięta, tak.
Czyli rozumiem, że tutaj ten kolor został wybrany świadomie, rozmyślnie, jako ten, który obowiązuje w danym sezonie zimowym.
Tak szczerze, to dzisiaj jest przypadkowo, po prostu tak mi jest wygodnie i nie przygotowałam się.
Ewa, Kamiland, co to za miejsce? Niektórzy mówią muzeum, mój wydawca powiedział, że to muzeum, ale to nie jest muzeum, to jest twoje autorskie zaproszenie nas do świata waszego, twojego i twojego męża.
Zgadza się. Nawiążę do słowa muzeum, ponieważ Kamil powiedział, że muzeum to jak umrze. Póki co to jest galeria <laughs> jego trofeów. Zrobiona w troszkę niekonwencjonalny sposób, ponieważ każdy może przeżyć jego historię od początku, kiedy ona się zaczęła, od kiedy był dzieckiem. A ta historia opowiedziana jest w 7 różnych pomieszczeniach. Każde ma odmienny charakter, każde...
Czyli co, zaczynamy od narodzin, rozumiem?
Zaczynamy od tego, kiedy był dzieciakiem, kiedy inspirowały go wielkie gwiazdy skoków narciarskich, kiedy inspirowały go narty i zima, której tutaj doświadczał w szczególny sposób.
Jak najbardziej. Pokój drewniany.
Czy ktoś go zaraził tym sportem? Czy to się tak zdarzyło, że akurat sam złapał bakcyla? Rozmawialiście na ten temat?
Tak, oczywiście rozmawialiśmy na ten temat. Złapał bakcyla, jak wszyscy jego sąsiedzi w podobnym wieku, z którymi wychodził na pobliskie górki, usypywał małe skocznie i próbował swoich sił.
I później się rozwinęło.
I później się rozwinęło, złapał to na poważnie, dostał szansę skakania w klubie sportowym. Wszystko nabrało takiego profesjonalnego kierunku i aktualnie jest w tym miejscu. Ta droga była długa i właśnie świetnie można ją zobaczyć w Kamilandzie.
Czy temat skoków jest obecny w waszym domu? Czy w ogóle o tym nie rozmawiacie, zajmujecie się innymi sprawami, twoimi inicjatywami, twoim projektowaniem czapek, twoimi pomysłami, które realizujesz ochoczo? Także trenujesz, dbasz o swój fitness, jesteś osobą aktywną.
Oczywiście, że rozmawiamy o skokach i czasami się dziwię, jak słyszę jakieś pary, które mówią, że nie rozmawiają o pracy. U nas byłoby to niemożliwe, bo no, lubimy swoją pracę, lubimy o tym rozmawiać, lubimy wymieniać się doświadczeniami. Sama prowadzę klub sportowy, który szkoli, uwaga, skoczków narciarskich. Nie mam o tym zielonego pojęcia, ale no też czerpię z wiedzy, doświadczenia Kamila i jest to dla mnie bardzo przydatne, więc bardzo dużo rozmawiamy o skokach w domu.
Twoim zdaniem, jakie warunki trzeba spełnić, żeby być dobrym skoczkiem narciarskim? Albo w ogóle może zacznijmy od predyspozycji, bo tu jednak trzeba mieć i ułożoną psychikę, ale także parę w nogach, żeby się wybić z tego progu.
Ojej, jak to obserwuję przez tyle lat, to tych czynników jest tak wiele, że no nie sposób wymienić na przykład jakieś trzy, bo i nawet patrząc, jeżeli zawodnik spełni już wszystkie możliwe kryteria, to jednak potrzebuje szczęścia, potrzebuje fajnego zespołu, który go wspiera w rozwoju, potrzebuje dobrych trenerów, musi być pracowity, musi być cierpliwy i nie poddawać się, bo jednak ten sport jest usłany takimi momentami, w których łatwo się poddać.
Od czego się zaczyna? Bo mówisz, że twój klub sportowy szkoli przyszłych skoczków. Musi być skocznia gdzieś w pobliżu, czy wystarczy jakaś górka, na której się zaczynamy wybijać?
No tutaj nie ma co się oszukiwać, musi być skocznia i mamy nawet zapytania gdzieś z dalszych regionów Polski, że dzieciaki chciałyby skakać, ale jednak to jest podstawa. No to jest taki sport, który jest skazany, może nie, że sport jest skazany, ale no ludzie, którzy chcą uprawiać ten sport, jednak muszą mieć to szczęście, aby urodzić się w takim regionie, gdzie jest to możliwe.
W jakim wieku już można stwierdzić, że z tego zawodnika coś będzie, że w ogóle to będzie zawodnik?
Powiem odwrotnie, bo są sytuacje, kiedy stwierdzam, że nie, z tego już nic nie będzie i nagle dzieje się jakaś taka rzecz, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki i nagle jest taka odmiana, że wow.
No właśnie to mnie najbardziej fascynuje z tego wszystkiego. Bo zdarza się tak, że skoczkowie mają swoje lepsze momenty, później wszyscy żyjemy, rozwijamy się, rozmawiamy,
Tak.
Być może przeżywamy pewnego rodzaju kryzysy, ale znowu następuje to magiczne dotknięcie i znowu może się okazać, że zawodnik jest na samym szczycie. I zdaje się, że taki jest los, dola lub niedola skoczka narciarskiego.
Zgadza się i obiecałam sobie jakieś 2 lata temu, że nigdy nikogo nie skreślę, ponieważ to jest tak nieobliczalny sport, tak wszystko może się odmienić, że no z kogoś, kogo już dawno byśmy wyłączyli z myśli o mistrzostwie, nagle staje się tą najjaśniejszą gwiazdą.
Jak to jest z zainteresowaniem tym sportem wśród młodych? Dziewczyny też się zgłaszają?
Dziewczyny też się zgłaszają. Zainteresowanie powiedziałabym, że jest mniejsze z każdym rokiem, bo mamy dużą konkurencję w grach komputerowych, w telefonach i tak dalej, ale też staramy się w nowatorski sposób prowadzić i zajęcia, i całą otoczkę klubu, tworzyć środowisko, żeby dzieciaki chciały tam przebywać i żeby chciały przeżywać te przygody sportowe.
No to trzymamy kciuki za tę przyszłą kadrę, która być może będzie święcić triumfy, jeśli chodzi o naszych zawodników. I no cóż, powodzenia tobie w twoich rozlicznych przedsięwzięciach i mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia. Ewa Bilan-Stoch była naszym gościem.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.